Nie wszyscy chyba wiedzą, że grudzień to nie tylko miesiąc wzmożonej aktywności producentów słodyczy oraz gadżetów, ale również producentów wszelakiej maści chłodzeń i obudów. Oto na przykład firma Antec zapowiedziała model gamingowej wąskiej obudowy GX300, a ponadto na rodzime półki sklepowe trafił model ekonomicznej wyciszonej obudowy VSP 5000. Fanów firmy Thermalright chyba niespecjalnie zaskoczył fakt, że oto pojawił się kolejny przedstawiciel coolerów CPU z linii True Spirit 140. W tym konkretnym przypadku pojawił się w grudniu model Black White Rev A. Co ciekawe, jeśli chodzi o Thermalright, to nie koniec grudniowych nowinek. Oto bowiem nie tak dawno temu zapowiedziano dwa nowe coolery CPU Macho 90 oraz Silver Arrow ITX. Powody do radości mieli ostatnio także posiadacze kart graficznych Asus z serii GTX 970 Strix oraz Gigabyte GTX 970 Gaming G1. Wszystko to za sprawą firmy EK Waterblocks, która to ostatnimi czasy wprowadziła do swojej oferty dedykowane do tych kart graficznych bloki wodne typu Full Cover. Dość głośnym wydarzeniem była oficjalna premiera gotowych zestawów chłodzenia wodnego od Fractal Design. Chodzi tutaj dokładnie o trzy zestawy: Kelvin T12, Kelvin S24 oraz Kelvin S36. Ciekawym wydarzeniem była również oficjalna premiera działającego prototypu tzw. kinetycznego coolera CPU. Czy tego typu projekt przyjmie się na rynku coolerów CPU? Cóż, raczej nieprędko się o tym przekonamy. Wracamy jeszcze na chwilę do świata obudów, ponieważ firma Lian Li wprowadziła do swojej oferty nietuzinkowe, wąskie obudowy, których cechą charakterystyczną jest chociażby fakt, że panel roboczy wykonany jest ze szkła. Podejrzewam jednak, że dla niektórych naszych czytelników tak zwanym wydarzeniem miesiąca był mikołajkowy konkurs. Osobiście nawet bym się temu specjalnie nie dziwił, przecież każdy lubi prezenty.